To dlaczego Pomeranian?
Ja kierowałam się kilkoma rzeczami, kiedy wybierałam właśnie tę rasę.
Bo jest taki cute na Instagramie, było tak?
Trochę było.
O nie, o nie.
Nie będę ukrywać, że trochę było, ale to po prostu podobał mi się wizualnie, tak.
Mhm.
Ale mi się podobała ta zadziora w charakterze tego pieska i wiem, że może to nie było do końca takie mądre, ale doszłam do wniosku, że ja dam radę. Ja się tak interesuję pieskami. Może mi się uda. I się udało. Kiedy wybierałam drugiego pieska, przede wszystkim to też o piracie. Zależało mi na tym, żeby to były małe psy. Zobaczyłam, jak inteligentny jest pirat. I zaczęłam szukać inteligentnej rasy pieska, która się właśnie szybko uczy, która rozumie świat. I też
I jeszcze się nada na Instagrama.
<laughs> no to mi się udało akurat.